Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktorka Justyna Sieńczyłło.
Witam bardzo Cię serdecznie, witam Państwa.
Witam Panią bardzo serdecznie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo również. Jestem trochę stremowana, widzę ilość pytań i bardzo dobre przygotowanie Pana. No jestem bardzo ciekawa.
Źle nie będzie, mam nadzieję.
<laughs> Nie, no oczywiście, że nie.
Pani Justyno, niedawno na deskach Stołecznego Teatru Kamienica miała miejsce premiera spektaklu Sceny z życia małżeńskiego, w którym zagrała Pani jedną z głównych ról, wcieliła się Pani w postać Marianny. I proszę mi powiedzieć, czy Jan i Marianna to jest typowe małżeństwo, czy jednak w czymś są różni od innych par?
Czytając scenariusz, y, najpierw serialu, bo to pierwotnie był serial napisany przez Bergmana, y, a potem scenariusz filmu. Wydaje mi się, że w takich, y, że tak naprawdę pomimo upływu lat, to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, siedemdziesiąty trzeci, powstanie tego scenariusza historii małżeństwa i ich rozpadu i, i powrotu jakiegoś do siebie, w-, widziałam bardzo dużo podobieństw w dzisiejszym życiu, pomimo że te czasy się zmieniły, to my emocjonalnie i w-, problemy związków partnerskich są strasznie podobne. Strasznie podobne i, i może czasy się zmieniły, rzeczywistość się zmieniła, ale osobowo jesteśmy analfabetami emocjonalnymi, jak to pięknie nazywa Bergman.
Mhm. No i wydaje się, że wszystko w tym, w tym związku jest idealne i jest rodzina, są dzieci, są dobrze wykształceni, zarówno Marianna, jak i Jan, mają dobrą pracę, mają znajomych, a jednak coś nie gra. Co nie gra w tym związku?
Ach Boże, trudne pytanie. Wiele spraw, przede wszystkim y, zakłamanie obojga ich, gdzieś tam pójście na łatwiznę. Mm, znowu się od, odnoszę do tytułu jednej z części scen życia. Zamiatanie pod dywan. Sztuka zamiatania pod dywan. Y, I to jest zarówno w szczerości między nimi, a raczej braku szczerości, y, w jakimś takim mm, mieszczańskim podejściu do partnerstwa, że tak należy, tak będzie dobrze widziane przez sąsiadów, nie wiem, rodzinę i tak dalej, że gdzieś tam po prostu gubią siebie i nawzajem siebie okłamują i no niestety to musi mieć jakiś moment z-, totalnego rozpadu i taki moment następuje. Bardzo prozaiczny romans męża z młodą dziewczyną. Bergman jest tutaj bezlitosny, bezlitosny bardzo wobec mężczyzny, yy, ale też i wobec kobiety.
Pa, Pani w jednym z wywiadów przyznała, że w tym spektaklu czuje się trochę Pani, jakby była Pani naga, że tak bardzo się Pani obnaża emocjonalnie.
Okrutny, ale prawdziwy przez to.
I moje pytanie, czy obnażenie emocjonalne jest trudniejsze od obnażenia fizycznego na scenie?
Tak, tak.
Ja się nigdy nie obnażałam fizycznie na scenie. Rzeczywiście zawsze dobierałam tak rolę, dla mnie to jest... Ale podejrzewam, że jednak jest to bardzo trudne. Mówię o tym, o tym psychę, że jesteśmy na wyciągnięcie ręki i to, co gramy, staramy się grać bardzo uczciwie poprzez siebie, poprzez własne doświadczenia, własne emocje. No jest to rodzaj naprawdę, no też o tym mówię, upuszczania krwi własnej, żeby to było dotkliwe. Bałam się, czy widz wytrzyma i czy w ogóle wytrzyma ten rodzaj rozmowy, bo oni naprawdę tam ze sobą rozmawiają, gdzieś się dobijają i docierają do siebie i zadają właśnie sobie pytania, więc, więc powiem szczerze, jestem zaskoczona pozytywnie bardzo, bo ludzie słuchają, jest cisza, czasami są śmiechy, bo Bergman jest tym też okrutnie dowcipny. I, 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 ale bardzo, bardzo ludzie słuchają. Bardzo mało tego, dochodzą do mnie różne opinie ludzi, że nie daje spokoju ten spektakl. I o to mi chodziło.
Mhm.
Rozmawiają. Naprawdę. Dyskutują nawet do rana.
No i to już jest kolejny raz, kiedy współpracuje Pani z Barbarą Saas.
Tak.
Chyba polubiła Pani współpracę z tą reżyserką.
Jakoś tak się w życiu dzieje, że dla mnie najważniejsze są spotkania i to jest dla mnie największe bogactwo, które w życiu dostaję. To spotkanie z jakimiś osobami wyjątkowymi. Na pewno bardzo wyjątkową osobą dla mnie jest pani Barbara. Cieszę się, mówi Basia, mówi, że dlaczego tak późno się spotkałyśmy. No ale ja się strasznie cieszę, że w ogóle się spotkałyśmy. Tak, to jest trzecia realizacja. Zaczęłyśmy od Tango Notturno, historii Poli Negri, jej bardzo dramatycznej takiej jednej nocy, kiedy jest w nazistowskich Niemczech. Trafiła tutaj trochę przez przypadek, trochę z braku pieniędzy. Uwikłała się koszmarnie i robi taki przekrój swojego życia y, przez tą jedną noc. To jest taki spektakl, który, od którego zaczęłyśmy. Gram tam z Grażyną Dangel. Potem była historia Wiery Gran y, i teraz Sceny z życia. Mam nadzieję, że to nie ostatnia nasza realizacja.
No właśnie, wcześniej pod jej okiem kreowała Pani takie postaci jak właśnie Pola Negri, jak Wiera Gran, czyli wielkie, utalentowane kobiety, wyjątkowe osobowości. Nie było Pani trudno przerzucić się teraz na granie zwykłej, normalnej Marianny?
Yy, tak, tak, bardzo, jeszcze raz mówię, z, z, bardzo się bałam i, i czułam ryzyko, że teatr prywatny waży się na Bergmana. Yy, I, i to, to daje straszną odpo- taką odpowiedzialność za to, co się robi i, i tym bardziej człowiek się bardzo stara, żeby to było wszystko perfekt, naj, najlepiej jak się potrafi danego dnia. Bałam się tego ryzyka, ale też i Barbara powiedziała mi coś takiego, słuchaj, powinnyśmy zrobić coś takiego, co by pokazało y, twoją prawdziwą twarz, że nie musisz się chować za innymi osobami, tylko żebyś zagrała trochę bliżej siebie.
Mhm.
I, i jakiś repertuar dramatyczny. No i stąd mój ten pomysł na tego Bergmana.
Ja oglądając ten spektakl odniosłem takie wrażenie, że, że Marianna to jest kobieta pełna sprzeczności, bo z jednej strony mm, mówi, mówi Janowi, że, że go lubi kilkakrotnie podczas spektaklu, nie że go kocha, a po rozstaniu bardzo cierpi. Mm, Znowu niby cierpi, niby przeżywa to rozstanie, ale tak naprawdę po rozstaniu rozkwita. Kupuje sobie nową torebkę, zaczyna pięknie wyglądać kobieco. A jaka Marianna jest z pani perspektywy?
Tak jak pan mówi, tak jak myślę, że każda kobieta ma w sobie te takie jakieś dwa bieguny i z jednej strony rzeczywiście jak się rozstaje z mężem, to rozwija skrzydła i zażywa wolności, ma, ma romanse, zaczyna pracować intensywniej, spełniać się jako kobieta, a z drugiej strony obnaża to jej właśnie samotność, o której wspominałam.
Ona czasem zachowuje się mało racjonalnie.
No tak, nawet bym powiedziała naiwnie i momentami wręcz dziecinnie. Tak, tak. Ja myślę, że to jest też brak dojrzałości, ale i obojga partnerów. On z jednej strony jest bardzo dobrze wykształcony, trochę od niej starszy, bardzo racjonalny, a postępuje też jak młodzieniaszek i zachowuje się jak chłopak. I, i jego pewne sformułowania, jego tezy życiowe też są czasami wręcz śmieszne.
Mówiła Pani, że najważniejsze dla Pani jest to, żeby po spektaklu uruchomić te rozmowy, żeby ludzie zaczęli myśleć, zastanawiać się, zadawać sobie pytania, czy, czy przez to właśnie wyraża się współcześnie obecnie misja aktorstwa?
Zadawać sobie pytanie, no. Boże, bardzo poważne słowa pan używa. Misja. Przyznam się szczerze, że jestem z takiego pokolenia, y, gdzie uczono mnie, uczyli mnie mistrzowie. Zetknęłam się z panią Aleksandrą Śląską, z panem Holoubkiem, z panem Zapasiewiczem, z panem Łomnickim. Obserwowałam panią Hanin. To byli wszyscy ludzie, którzy y, mieli ideę i mieli tą misję w sobie. I rzeczywiście y, zaszczepili we mnie coś takiego, ale, ale w dzisiejszych czasach to jest taka dewaluacja w ogóle takich pojęć. Ja wiem jedno, jeżeli do czegoś, do czegoś się przygotowuję, coś planuję zrobić, mówię tu o tych trzech spektaklach, które, pod którymi się podpisuję całkowicie i produkuję je sama razem z Teatrem Kamienica i, i, i to, to jest wszystko przemyślane. Tak, gdzieś z tyłu głowy jest zawsze idea, jest zawsze jakiś sens pokazania albo człowieka, albo pokazania braku tolerancji, yy, czy yy, pokazania yy, faktu, że można być pięknym, bogatym, być w książkach, a być wewnętrznie potwornie samotnym i zagubionym. Yy, Więc gdzieś tam mi przyświeca jakaś idea, żeby ludzie nie wychodzili tak sobie z teatru i no dobrze, kolejna sztuka zaliczona, a o czym to było?
Mhm.
Że, że mam tam z tyłu głowy y, absolutnie przekonanie, że pomimo, no niestety, y, strasznie coraz niższego poziomu y, i, i tego, co się proponuje w mediach, y, i tego, co mm, niestety proponują teatry, często z, po prostu z braku pieniędzy, bo niestety, powiem panu fakt, który, który mam na własnej skórze przeżywam, że ludzie przychodzą na komedię.
Mhm.
Jeżeli teatr, jak Teatr Kamienica, nie ma dotacji żadnej yy, i stara się o każdy spektakl na zasadzie konkursów, yy, realizuje tylko to, na co po prostu uda mu się zdobyć jakiekolwiek fundusze, to nie ukrywam, że zarabia się na komedii, na którą przychodzi trochę osób i po jakimś czasie można zarobić na takie mini, mini spektakle dramatyczne. Bo tu już przychodzi wybrana publiczność i, i widzę, że jest ona trochę inna. No i cieszę się, że przychodzą, bo jestem przekonana, że to jest bardzo potrzebne. Bardzo potrzebny um, repertuar mały, dramatyczny, że zawsze znajdzie się na to widz i że trzeba robić rzeczy z jakimś przesłaniem, bo, bo szkoda czasu, szkoda życia.
Mhm. A jak wyobrażała sobie Pani zawód aktora, jego blaski i cienie te dwadzieścia kilka lat temu, kiedy, kiedy decydowała się Pani zdawać do Akademii Teatralnej i przeprowadzać się z Białegostoku do Warszawy?
Ja w ogóle sobie nie wyobrażałam, <laughs> przecież to była zabawa jakaś zupełnie. Faktem jest to, że ja myślałam, że w ogóle się nie dostanę. Zdawałam, nawet dzisiaj wspominałam, na iberystykę. I mówię, a no spróbuję, bo byłam w jakimś teatrze amatorskim, szkoła muzyczna, baletowa. Mówię, a może... No i jakoś się udało za pierwszym razem, więc to na mnie tak trochę spadło i nie byłam przygotowana. A życie to kompletnie mnie, życie już teatralne, no miałam dużo szczęścia, trafiłam do Teatru Powszechnego i, i trafiłam do wspaniałych aktorów, których mogłam obserwować, więc
Ale to chyba dla studentki było duże przeżycie móc grać w teatrze, w którym gra Janda, w którym gra Szczepkowska.
no tak, tak, to było ogromne przeżycie, ogromne, ogromne, ale to był inny teatr. To był teatr y, pewnych takich, no nie wiem, y, pewnych zachowań, ogromnego szacunku dla tych mistrzów. Ja się strasznie wstydziłam, strasznie się krępowałam ich, ale byłam bardzo, bardzo szczęśliwa, że, że mogę ich obserwować, bo to była najlepsza szkoła. Bo szkoła teatralna to jest taki zaczyn, a to, co dalej zrobimy, to się uczymy na bieżąco. Zresztą teraz chyba takie życie jest, że, że trzeba się wszystkiego uczyć na bieżąco i ciągle ewoluować, bo, bo nie jesteśmy pewni jutra.
Ostatnio któryś z aktorów powiedział mi, że szkoła teatralna to jest klucz do pierwszych drzwi i później trzeba otwierać kolejne i...
Kolejne, kolejne, kolejne. To prawda. I cudowne jest to, jeżeli można pracować, ale proszę spojrzeć, ile aktorów wspaniałych, wybitnych, co, co roku kończy ponad sto osób. Mówię już i ze starszego pokolenia nie pracuje.
A naprawdę mogłoby. To jest bardzo smutne, bardzo smutne, że rynek też jest bardzo zawężony. Z jednej strony seriale, ale one nie dają rozwoju. No niestety, aktorskiego. Aktor musi się rozwijać, musi pracować nad repertuarem właśnie dramatycznym, klasycznym. A no jest coraz trudniej z tym.
Pani, wydaje mi się, należy do tego grona osób, które raczej na brak pracy nie mogą narzekać, bo i jest teatr, i jest serial, i, i były filmy, ale pani powiedziała kiedyś, że gdyby jeszcze raz miała pani wybierać swój zawód, to aktorstwo byłoby ostatnim zawodem, o którym pani pomyślała. Dlaczego?
No byłam, musiałam mieć chyba strasznego doła. Nie wiem, to znaczy może pomyślałam, może było to jakiś zły moment. Nie, to jest genialny zawód o tyle, że można wcielać się w życie i przeżywać życie yy, i to jest rodzaj psychoterapii dla człowieka, kiedy może się wcielać w inne osoby, może być w innym świecie, odreagować, może sobie wyobrazić. Jest to cudowny zawód jak narkotyk. Nie można, nie, jak już się raz spróbuje, to to strasznie wciąga, a jednocześnie jest potwornie destrukcyjny, bo z jednej strony daje się dużo siebie, a nie ma to wymierności w propozycjach, w pracy. Niestety, ja odpukać yy, miałam ogromne szczęście, że, że udało nam się zbudować teatr, który no, nikt nie dawał nam szans tak naprawdę. Wszyscy mówili, to było dwanaście lat temu, że to jest w ogóle nierealne, że jesteśmy nienormalni, jakieś w ogóle wariaci. A, a dzięki tak naprawdę uporowi Emiliana Kamińskiego, mojego męża, yy, to się zrealizowało, bo ja często wątpiłam, bo w dzisiejszych czasach to było nierealne.
Mhm. W tym roku mija pięć lat, odkąd powstał Teatr Kamienica. Jakie to było pięć lat w pani życiu i w życiu tego teatru?
Bardzo gorące i bardzo intensywne, takie wypełnione po brzegi. Miałam wrażenie, że każda doba jest tak wyciśnięta, a jeszcze pozostaje jeszcze dom i, i dzieci, które powin-, powinny być na pierwszym miejscu, ale często musiały być na drugim, trzecim. Z racji tego, że no, jak człowiek jest odpowiedzialny za innych, za scenę, za pracę, to musi, a dodatkowo ten teatr nie jest tylko teatrem. Samo hasło więcej niż teatr, które nam przyświeca, mówi o tym, że tam się bardzo dużo dzieje, bardzo dużo robimy działalności charytatywnej. A propos tej idei, misji, zdewaluowanych pojęć, ale gdzieś coś nam przyświeca, że trzeba pomagać ludziom i y, wyciągać do nich rękę, bo mm, mm, egoistycznie powiem, bo to po pierwsze wraca gdzieś tam, realizują się rzeczy nierealne, więc ten teatr ma oblicze no, troszeczkę szersze, taki y, horyzont działania i pole działania, ale, ale myślę, że są też i takie czasy, że ludzie są bez wiary i potrzebują takich akcji, bo przychodzą, reagują na to i mówią, że jesteście, no nie ma, nie ma takiego miejsca, jesteście inni niż wszyscy.
Mhm.
No, trzeba zapalać światełko, jak, jak mówi mój mąż.
Pani w jednym z wywiadów przyznała, nie chadzam na castingi, bankiety, nie walczę o udział w innych produkcjach. Teatr tak panią pochłonął, że nie ma pani na to czasu? Czy po prostu pani nie chce?
Wybór życiowy. Y, mogę sobie na to pozwolić, mogę tak powiedzieć, bo to jest luksus. To jest luksus. Y,
A nie boi się pani, że ominie panią jakaś rola życia przez to?
<laughs> Już mnie ominęło pewnie. <laughs> Nie, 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 nie. Ja no nie jestem charakterologicznie chyba przygotowana do tego zawodu, stąd moje powiedzenie, że nigdy nie powinnam być aktorką, bo nie jestem osobą, która walczy o siebie, wierzy i boksuje się, chodzi na castingi. Tak, tak, tak. Ja zawsze fatalnie wypadałam na castingach i one nie odzwierciedlały tego, co, co chciałam przekazać, czy potrafię, stresowałam się i poza tym szkoda życia. Szkoda życia na... Bardzo mnie śmieszyło, bo często o mnie piszą, że jestem taka niezadbana. Sam pan widział, mam rozczochrane włosy, w ogóle na to nie zwracam uwagi. Czesałam się przed wejściem, żeby już nie było tak brzydko i wstyd. Z szacunku do państwa oczywiście również. Nie widać tego, przepraszam. Ale w każdym bądź razie dla mnie nie jest miarą człowieka to, że ma buty za cztery tysiące, czy kupił sobie od jakiegoś znanego projektanta, projektantki, czy wypożyczył suknię, bo no troszkę szkoda życia, a jak się buduje teatr i oddaje się yy, no wszystkie pieniądze, bo pieniądze to mało, siły, czas, czas, który powinnam dzieciom poświęcić, to, to, to nie ma ceny i to jest priorytet i, i się strasznie od razu wszystko dewaluuje, od razu wyważa, co jest ważne w życiu, a co nie. Ale ja nie, nie mówię nic przeciwko osobom, które prowadzą takie życie. No, często mu, muszą, rozmawialiśmy o tym często, jest, to jest marketing ich osoby, im się wydaje, że to, to coś daje, może daje. No. Ale ja wybrałam takie troszeczkę życie z boku, przyglądanie się.
Mhm.
Daje to większy dystans.
Oprócz, oprócz tego, że kojarzona jest pani z Teatrem Kamienica, jest pani również kojarzona mm, przez wielu z serialem Klan i zastanawiam się, czy, czy często spotyka pani na widowni w Teatrze Kamienica e, widzów Klanu, którzy przychodzą zobaczyć, jak na deskach teatralnych będzie grała Bogna?
No. Tak. Tak, to raczej, y, raczej mi się zdarzało, jak wyjeżdżałam, zarabiając jakby na teatr, wyjeżdżałam z takim spektaklem Mój Dzikus y, w świat, byłam w wielu krajach. I tam była ta widownia, bo oni oglądają. Taki Klan jest z racji tego, że jest bardzo starym serialem, jest najdłuższym serialem tasiemcem, a w którym się pojawiam raz po raz, ale cieszę się, że to jest tak nierówno, że mogę się oddać swojej pracy, a gdzieś tam przypominam się czasami z sentymentu. Ja się strasznie wiążę z miejscami, w swoim powszechnym też jestem długo, z Klanem też się związałam jakoś tak, nie, nie, nie umiem prze, przecinać <laughs> pewnych rzeczy, wiążę się z ludźmi, z produkcją.
Mhm.
Nie wiem, to jest mój jakiś problem charakterologiczny, ale zdarzało się rzeczywiście, że ludzie przychodzili na Bognę z Klanu, a potem mówili: Boże, to pani tak gra? Boże, to pani to potrafi? I, i, i tak, tak, zdarza mi się to. Nawet bardzo często. Szczególnie jak jeżdżę do domów kultury, bo uważam, że też trzeba, warto, tam jest wspaniała publiczność, ludzie są spragnieni.
Pokazywać teatr nie tylko w Warszawie.
Tak, ludzie są spragnieni, ludzie reagują zupełnie inaczej. Bardzo dużo robię też takich charytatywnych występów i, i to, to jest ogromna wartość poprzez spotkanie z tymi ludźmi, jak oni odbierają. Ostatnio była taka pani i powiedziała: mam raka, wie pani, ale pani nam, mi dała tyle siły, że, że nie muszę iść na żadne chemię, ja się czuję tak szczęśliwa, dziękuję za to. No nie ma, nie ma czegoś takiego, nie ma, co, co można powiedzieć?
Mhm. Największa nagroda dla aktora chyba.
Człowiek jest największa nagroda. Jak się usłyszy coś takiego, to mnie zupełnie zatkało, nie wiedziałam, co mam zrobić. A ona mnie tylko uściskała i powiedziała: jestem taka szczęśliwa. Pani mi dała tyle siły. No to to w ogóle nie, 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 nie ma, nie ma przełożenia. Więc myślę, że warto.
Pani mąż oprócz tego, że, że często gra na deskach Teatru Kamienica, to też reżyseruje. Pani nigdy nie chciała spróbować swoich sił po tej drugiej stronie?
Jeszcze jestem za głupia, jeszcze za mało umiem. Może kiedyś. Na razie jeszcze du- muszę dużo nad sobą popracować i nauczyć się.
Czyli rozumiem, że na razie to granie na deskach teatralnych to to, co panią kręci, to, co panią podnieca.
No tak i no prowadzenie, no przyglądanie się temu wszystkiemu, bo to za te, teatr to, to nie tylko to, to jest ogromne zaplecze ludzi, którzy pracują i w, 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 w technice, w dźwięku, w świetle, w restauracja, działania pozateatralne. To jest masa pracy. To jest, ja bym powiedziała, że zawsze mówię, że to są nasze czworaczki, na które nigdy nie mamy czasu, bo to jest tyle wymaga pracy, pasji, czasu, poświęcenia.
Mhm.
Mąż tam mieszka od wielu tygodni. No niestety, to jest cena, jaką się płaci za to, jeżeli chce się coś zrobić w, w, w teatrze, chce się być, podpisywać pod wszystkim, co, co robimy, bo wszystko robimy najuczciwiej, jak potrafimy. Raz lepiej, raz gorzej, też się uczymy cały czas.
Pani Justyno, to ja w takim razie życzę e, i czasu, i siły, i wielu sukcesów w prowadzeniu Teatru Kamienica, kolejnych wielu wyjątkowych ról i wielu takich nagród, takich pozytywnych opinii e, od osób, na które w jakiś sposób Pani wpłynęła swoją grą albo w jakiś sposób mogła Pani zmienić ich życie.
Och Boże, jak mi Pan pięknie mówi, dobrze i żeby przychodzili do Teatru Kamienica, bo bez widza ten teatr nie będzie istniał. Bardzo zapraszam serdecznie i zapraszam na sceny z życia, reżyserię Barbara Saas, przepiękna muzyka Michała Lorenza, piękne światło Wiesława Zdorta. Gorąco, gorąco zapraszam.
Zapraszamy. Ja bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.